Witajcie w następnej degustacji, tym razem angielskie piwo z browaru Steambox. I się nazywa Steam Time IPA, 5,2% alkoholu. Steam Infused Ale, czyli co? Z dodatkiem pary? No nie wiem, no tak ładnie brzmi. W każdym razie jest to taka historia o tym, jak Wielka Zachodnia Kolej w 1836 roku się rozwijała. Brunel stwierdził, że można by rozciągnąć tą kolej aż do Ameryki ze swoją fabryką? Może przedsiębiorstwem statków parowych. I w tym samym roku wszystko stało się jego taki pływający palas. Przepłynął Atlantyk. Także wszystko było fajnie. No i oni to mówią, że wcale nie żartują, ale powiązali wszystko to, co najlepsze z angielskiego i amerykańskiego IPA. Dodali chmieli takich jak Admiral, Cascade i Mandarina Bavaria, żeby wszystko było tip-top. W składzie jest słód jęczmienny i pszenica i więcej nie wiemy. Kapselek jest taki blado-pomarańczowy. Piwo, jak widzicie, jest barwy złotej, klarowne. Piana przy nalewaniu wymusiłem, ale piorunem spadła. Nie ma piany. To jest no, dziwne, ale nie ma. Bardzo szybko upadająca piana.
Aromat w pierwszej chwili przypomina cydr. Tak myślałem, jabłko, czerwone jabłko, trochę cytrusów. No i jak już pomyślałem cytrusy, to mówię, kurna, mandarynka. W końcu dodali mandarynę Bawarii, prawda? I tej mandarynki jest od groma. I to ona właśnie symuluje ten cydr. Takie miałem skojarzenie właśnie. I jest bardzo dużo mandarynki. Mandarynka, mandarynka, dużo zestu mandarynkowego. Jest przyjemnie, słodko <laughs> nawet przez ten aromat. Prawie takie wrażenie. Przyjemnie. Przyjemnie, cytrusowo i szczególnie dużo mandarynki. No to spróbujmy. Fajne ciało. Dosyć delikatne, ale pełne. Nie jest bardzo słodkie. Wchodzi goryczka. Goryczka jest grejpfrutowa z takimi pomarańczowymi akcentami. Ogólnie sprawia to wrażenie takiej angielskiej marmolady produkowanej z gorzkich pomarańczy. Angielska marmolada jest gorzka. Nie słodka. Jest słodko-gorzka, bo oczywiście cukier dodają, ale chodzi o to, że jest produkowana z gorzkich pomarańczy. Ze skórek. I to jest mniej więcej coś w tym stylu. Co prawda piwo jest bardzo łagodne. Goryczka nie jest zbyt wysoka. Właśnie jest taka lekko grejpfrutowa. Może jakieś takie akcenty sosnowe, ale nie dużo. Ta mandarynka tutaj daje naprawdę bardzo dużo. No i sprawia właśnie takie wrażenie tej marmolady angielskiej. Piwo jest przyjemne. Nasycenie jest takie średnie. Nie wiem, jaki jest problem tutaj, że piana się nie produkuje, no ale piwo jest fajne w odbiorze, przyjemne w piciu, dosyć delikatne i niesamowicie mandarynkowe. Fajne. Mam nadzieję, że film się Wam podobał, tak jak mi się podobało to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco i nie opuścicie już żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.